Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Czego dawno nie było, bardzo dawno nie było. Podpowiem coś z komputerem związane, <laughs> chociaż jest to kanał komputerowy. Dokładnie, dawno nie było żadnego składania zestawu komputerowego. Dzisiaj więc nadrabiam zaległości i dzisiaj będziemy składali jeden z komputerów dla widzów. Nie chciałem jednak, żeby to był zestaw banalny. W związku z tym, z wszystkich komputerów, które mamy do złożenia, teraz jest ich trochę ponad 10. Wybrałem jeden. Jeden wyjątkowy. Przepraszam, że się tak odwracam, ale tutaj szukam w tych szpargałach, ponieważ będzie oparty o taką płytę główną. Płyta oczywiście jest jeszcze mniejsza, bo to jest takie maleństwo. W zasadzie sama płyta główna jest niewiele większa niż pudełko od procesora. Myślę więc, że będzie ciekawie. Zapraszam. Jednak, żeby nie było tak nudno i tylko samo składanie, to najpierw oczywiście przedstawienie podzespołów, które ten komputer będą tworzyły. Płytę główną już Wam pokazałem. Jest to konstrukcja od ASRocka B450 Gaming ITX AC, czyli mamy już tutaj wbudowaną sieć Wi-Fi i Bluetooth zresztą też. Całość oparta oczywiście, ponieważ mamy chipset B450 o procesor AMD. Jest to dokładnie Ryzen 3400G. Dlaczego Ryzen 3400G? Ponieważ obecnie z oferty AMD jest to najwydajniejszy procesor ze zintegrowaną grafiką i na tej grafice będziemy bazowali, bo to nie jest komputer przeznaczony przede wszystkim dla gracza. Chociaż tutaj ta płyta ma oczywiście slot PCI Express 16 i taką kartę graficzną też by można było dorzucić. Dalej mamy dwa dyski SSD. Jeden to jest klasyczny 2,5 calowy, konstrukcja Samsunga, dokładnie jest to model 870 QVO. Drugi to również dysk Samsunga, natomiast na złącze, wszystko mam odwrotnie, ciekawe dlaczego, na złącze M2 970 Evo Plus, bardzo szybka konstrukcja. Jestem ciekawy, czy wiecie, gdzie na tej płycie głównej się ten dysk instaluje. Piszcie w komentarzach jeszcze najlepiej przed obejrzeniem, przed dojściem do tego, gdzie i w którym miejscu. Pamięci, moi drodzy, Corsairy, Vengeance, LPX-y, 3000 MHz, 8 GB każda kość, dwie kości, w sumie mamy 16 GB pamięci dla tego procesora. Mamy również zamówiony system operacyjny, będzie więc instalacja Windows. Zresztą instalujemy Windows niezależnie czy jest zamówiony, czy nie, bo wtedy po prostu pozostawiamy go bez aktywacji. Jest również napęd optyczny, jednak tak jak doskonale widzicie, jest to napęd zewnętrzny, ponieważ sama obudowa, a jest to obudowa Fractala Define Nano S. O, proszę bardzo, jakie bydle.
Nie ma złącza, które właściwie nie ma zatoki, która umożliwiałaby instalację takiego dysku. Karton jest dość duży jak na wielkość tej obudowy, natomiast jest to obudowa mała, zgrabna, ma tylko dwa śledzie na karty rozszerzeń, stąd też i płyta właśnie mini ITX-owa, ale ona jest porządnie zapakowana, stąd i karton ma troszeczkę większe gabaryty niż w zasadzie będzie miał sam komputer. To oczywiście jeszcze nie wszystko, ponieważ mamy tutaj zasilacz i obudowa obsługuje zasilacze pełne ATX-owe, nie SFX-y. System Power 9 600 W. Taki zasilacz tutaj wybrał klient i chłodzenie. Chłodzenie również niebagatelne. W tym komputerze także chodziło o ciszę, to Shadow Rock TF2. Jak dobrze kojarzę, to chyba był test, na pewno był test Shadow Rocka, natomiast nie wiem, czy dwójki, czy tego wcześniejszego. Na moim kanale kto chce, niech poszuka. A teraz bierzemy się za montaż tego wszystkiego. Inaczej niż zwykle montaż zacznę w zasadzie od przygotowania sobie obudowy, bo chcę zobaczyć, jak tutaj wszystko najlepiej rozplanować, ale najpierw trzeba do tych podzespołów się dostać. Bierzemy więc, rozpakujemy sobie zasilacz, bo niewykluczone, że od razu go tutaj zamontuję. Zamkniemy też okno, żeby nam tak hałasu może samochody nie robiły. O, będzie teraz na pewno dużo ciszej. Potrzebujemy śrubki do przymocowania zasilacza, przewód zostawiamy, on jest nam niepotrzebny. A pudełko od zasilacza można wykorzystać do tego, żeby umieścić tam inne akcesoria potem. No ale to już sobie ze spokojem zrobię porządek poza kadrem, bo tak czasami robimy porządek. Tutaj jeszcze jest folia zabezpieczająca. Ona potem w trakcie użytkowania się odkleja, może furkotać, zrobić nam hałas, a tego byśmy nie chcieli. Więc warto ją sobie od razu tutaj zdjąć. Dobra, nie przewalaj mi się tam za bardzo. Teraz lecimy z rozpakowaniem obudowy. Wiem, że ona tutaj prawie się w kadr nie mieści, a i tak jest najszerszy kąt, jak ja tutaj mogę ustawić na tym obiektywie, ale myślę, że tyle wystarczy. Zresztą swoją drogą składanie pod bardzo ciekawym kątem. No, ostrożnie, nie chcę za bardzo wjechać. Zobaczcie, jak tutaj wygląda pakowanie, ile mamy jeszcze tych stropianów. Więc to nie jest tak, że to jest taka wielka obudowa, taka malutka płyta główna. Natomiast całość bez problemu powinna się oczywiście pomieścić. O, nowość. Będzie kopało? Nie, nie kopie. Nie kopie, to dobrze, że nie kopie. Nie lubimy jak kopie. Mata jest uziemiona do gniazdka. Ostatnio ktoś się pytał. Tam, gdzie najczęściej pracujemy gołymi płytami głównymi, jest podpięcie do bolca gniazdka zasilającego. No i co, może szybka recenzja tej obudowy. Mała obudowa, mamy filtr przeciwkurzowy przy zasilaczu i ewentualnie jakichś tam opcjonalnych jeszcze wentylatorach od dołu. Dobrze zabezpieczone, bo tego jest naprawdę sporo. Obudowa, moi drodzy, jest mała. Naprawdę mała. Ona ma tutaj 30, niecałe 5 cm wysokości. Natomiast jest dość duża jak na tego typu konstrukcję, bo ma aż 40 cm.
Jeszcze jakiś dobry centymetr trzeba doliczyć, nawet prawie półtora na śrubki. Szerokość obudowy 20,5 cm, a wyposażenie na froncie to dwa złącza USB 3.0, włącznik, przycisk reset i osobno dla słuchawek i dla mikrofonu wyjścia audio. Tutaj nie mamy żadnego otwieranego panelu, to jest całość. Wloty powietrza są z boku, no i oczywiście montaż beznarzędziowy, oczywiście tą klapkę z góry możemy sobie zdjąć. Jak na Fraktala przystało, to jest oczywiście absolutnie najwyższa półka, jak chodzi o jakość wykonania tej obudowy. Mamy całkiem sporo miejsca na ewentualne niereferencyjne chłodzenia. No i to jest oczywiście obudowa wyciszana. Miało być cicho, jest cicho. Akcesoria do montażu komputerów. No i teraz zobaczcie, samo wnętrze obudowy, ja troszeczkę tylko ISO zwiększę. Teraz powinno być przede wszystkim lepiej widoczne. Mamy przepusty na przewody, mamy miejsce na instalację normalnego ATX-owego zasilacza, natomiast miejsca na samą płytę główną jest naprawdę tutaj bardzo niewiele. Mamy miejsce do instalacji dysków 2,5 calowych i to w ilości aż 3 sztuk, ponieważ dwa są tutaj, na tej tacce z tyłu. Tutaj mamy miejsce do instalacji dysku 3,5 calowego, opcjonalnie 2,5 calowego, ale jeszcze jedno takie miejsce mamy na dole obudowy, także możemy sobie dwa dyski 3,5 calowe zainstalować oraz, przepraszam, nie 3, a 4 dyski 2,5 calowe. My wykorzystamy tylko i wyłącznie jedną taką zatokę. Fabryczne wyposażenie wentylatory tej obudowy to dwa wentylatory, oczywiście Fractal Design, jeden 120 mm z tyłu, a jedna 140 jest na froncie. To tyle jakby było co do szybkiego testu, recenzji powiedzmy sobie tej obudowy. I teraz wiecie, dlaczego chciałem tą obudowę najpierw rozpakować i najpierw zainstalujemy sobie tutaj zasilacz oraz zaślepkę na porty wejść-wyjść, ponieważ chcę w pierwszej kolejności przeciągnąć sobie przewód 8-pinowy do zasilania płyty oraz 24-pinowy, przepraszam, 8-pinowy EPS do zasilania procesora, oczywiście 24-pinowy do zasilania samej właśnie płyty głównej, żeby potem nie męczyć się, jak będzie zainstalowana już tutaj sama płyta główna. Więc to sobie zrobimy teraz. Tutaj tylko te przewody na chwilę wyciągnę, żeby one też mi tutaj nie zawadzały, bo najpierw będę przyciągał przewody od zasilacza. Ile tu będziemy mieli miejsca? Sporo, więc mogę sobie najpierw przykręcić zasilacz.
Płytę główną sobie odłożymy na chwilkę tutaj, ponieważ ona nie ma zintegrowanej zaślepki. Wezmę więc zaślepkę, przewody, bo jeden będzie potrzebny. Płyta posiada również Wi-Fi, więc ma i anteny, natomiast tych anten nie przykręcam, one zostają tutaj w pudełku. Klient musi sobie je znaleźć, nie powinno być z tym problemu, żeby podczas transportu z przykręconymi antenami oczywiście nic się nie stało. Pamiętajcie, że jeżeli tutaj macie jakieś takie blaszki, to nic się nie zmienia, trzeba je po prostu odpowiednio wygiąć. I teraz wkładamy sobie zaślepkę. Dobra. Wiecie co, zanim jeszcze przewody przeciągnę, chociaż je sobie już tutaj mogę uszykować, to się zastanawiam i prawdopodobnie tak zrobię, że od razu zainstaluję sobie dysk 2,5-calowy i przeciągnę przewód SATA do zasilenia, do komunikacji tego dysku. Zasilenie prawie że od razu będzie, tylko się tak zastanawiam, czy dać go z tyłu, czy dać go z przodu, ale chyba dam go z tyłu. Dysk już jest przykręcony, jak widzicie nawet podpięty. Ja również skończyłem właśnie przeciągać przewody do zasilacza, te, które będą mi potrzebne, które mogłyby mi zawadzać w przypadku instalacji płyty głównej. A oczywiście aranżacją okablowania jeszcze się nie zajmujemy, na chwilę sobie ten komputer odsuniemy, a tak swoją drogą w międzyczasie tak jeszcze sobie myślałem, czego Wam nie powiedziałem o tej obudowie. Tutaj bez problemu jesteście w stanie zainstalować chłodnicę 240 na top albo nawet 280 na front. Miejsca na długość do instalacji kart graficznych również jest sporo, więc jeżeli karta nie będzie przekraczała tych dwóch slotów, to tutaj na bazie tej obudowy, mimo że ona jest tak mała, można zbudować naprawdę bardzo dobrej jakości i przede wszystkim wydajny komputer gamingowy. Kiedyś chciałem zawsze coś takiego dla siebie zrobić i kto wie, czy kiedyś nie zrobię, ponieważ tutaj jakby nie patrzeć, jest to mega dobra baza właśnie dla osób, które mało miejsca mają, a ja tego miejsca nie mam prawie wcale. Ok, moi drodzy, teraz przyszykujemy sobie już płytę główną, czyli zaczynamy od montażu, akurat tak mi się zachciało, pamięci RAM.
Śrubka do instalacji dysku, do przykręcenia dysku powinna być z płytą główną. Niewykluczone, że jest gdzieś tutaj w pudełku, ale może być też już na płycie przykręcona. Zaraz zobaczę tutaj. O, mam śrubkę. Nie pomyliłem się więc. Ok, dobra, tu już nam się pudełko od płyty głównej miejsce kończy na układanie pozostałych akcesoriów. Napędu optycznego zewnętrznego sprawdzać nie musimy, więc to w zasadzie mogę stąd wziąć. To już mi do niczego nie jest potrzebne. No i co? Gdzie teraz to zainstalować? Słuchajcie, taki dysk, tu miejsca nie ma, tu mamy radiator. I co? Dawid dał ciała. Nie ma gdzie dysku przykręcić. No nie, tym razem akurat udało mi się ciała nie dać, ponieważ miejsce na instalację dysku jest z tyłu, moi drodzy. Praktycznie w wszystkich tego typu konstrukcjach, ponieważ miejsca nie ma na to z przodu, dysk instalujemy z tyłu. Minus jest taki, że tu niestety nie zmieści się żaden radiator praktycznie, żaden sensowny radiator, co najwyżej jak Adata daje takie metalowe płytki. Więc należy wybierać tutaj dyski SSD, takie jak na przykład właśnie 970 Evo Plus, które są dobrymi dyskami i które się nadmiernie nie grzeją, nie będą od razu się przegrzewały i trotlowały. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Ok, płyta główna nie jest jeszcze gotowa, bo założymy sobie część chłodzenia. Natomiast nie całe chłodzenie, tylko jego część.
No dobra, klienci poprzechodzili, więc przerwa mała była, ale lecimy sobie dalej z instalacją tego komputera. Ja w sumie zanim tutaj jeszcze wezmę, zacznę to montować, to szybko sobie wytrę tylko starą pastę, bo my i tak Thermal Grizzly nakładamy, a to przynajmniej nie będzie mnie brudziło. Potem oczywiście jeszcze alkoholem to przetrę, więc ze spokojem. Teraz tylko przykręcimy sobie oczywiście elementy montażowe. Nie będę tego mocno dokręcał, żeby tutaj w razie czego móc sobie poprawić. Chłodzenie też jest przygotowane do założenia, jednak zanim to nastąpi, to najpierw instalacja płyty głównej i podpięcie tych przewodów, do których nie miałbym potem dostępu już po założeniu całości. Więc ja tutaj sobie ze spokojem muszę płytkę osadzić. Tutaj już te dystanse są w obudowie i one już są wkręcone prawidłowo. Dobra, płyta już jest mniej więcej przymierzona. Ja teraz sobie ją tylko przykręcę.
Zostaje mi aranżacja okablowania i podpięcie wentylatora i zaraz prezentacja całości. Komputer ogarnięty, wszystkie przewody popodłączane. Tak to wygląda wstępnie. Na chwilę, natomiast za chwilę zobaczycie, mam nadzieję, jak to działa. Ponieważ bazujemy na Integrze w tym momencie, monitor podpinam pod płytę główną, ale tylko dlatego, że bazujemy na karcie zintegrowanej. Włączamy zasilacz. Myszka, klawiatura optymistycznie uszykowane. W zasadzie klient powinien czynić te honory, no ale jego tu nie ma. Musiałem w ogóle okno otworzyć, bo się zaczęło duszno robić. System startuje. Otworzymy sobie pendraka. Teraz pewnie go nie wykryję, chyba że zdążyłem, ale wątpię. Zaraz zobaczymy, czy będzie uruchamiał instalator, ale widzę, że chyba tak. Uruchamia się instalacja, a to znaczy, że wykonałem całkiem dobrą robotę. Zestaw wygląda naprawdę kozacko. Zaraz przygotuję sobie drugi blacik, ten do nagrywania filmów, ale po instalacji systemu sterowników i testach. Nagram Wam kilka ciekawych ujęć i mam nadzieję, że film na tyle Wam się spodobał, że dacie kciuk w górę, że zostawicie komentarz, a kto wie, może nawet i subskrypcję. Ja na chwilę obecną kończę. Podsumuję sobie to już po prezentacji, jak sobie go tam odpalimy, a tutaj no, pasta termoprzewodząca F. Zła pasta, niedobra pasta. Dobra, lecimy dalej. Powiem Wam, że z ogromną przyjemnością właśnie angażuję się, biorę udział w tego typu projektach, realizuję tego typu zamówienia na Wasze komputery. Na coś nietypowego, coś niezwykłego, coś, co w pewnym sensie się wyróżnia. A ten komputer taki jest, bo najczęściej składamy komputery na zestawach opartych o obudowy ATX-owe, typowe MIDI towery, a tutaj jednak mamy coś innego, chociaż nie jest to demon wydajności.
Bo AMD Ryzen 3400G to jest procesor dobry, z niezłą grafiką, ale cały czas pamiętamy o tym, że to jest grafika zintegrowana, to nie jest zestaw do gier, zresztą nie takie jest jego przeznaczenie. Tutaj priorytet miała cisza i ten cel został osiągnięty, bo podczas pełnego obciążania poniżej 40 decybeli ma ten komputer i to mamy pomiar z odległości bagatela tylko 30 cm, czyli tak jak standardowo mierzy, to jest nawet poniżej 38 decybeli, więc jest naprawdę cicho. Dla porównania, tak jak teraz, kiedy ja do Was mówię, możemy sobie wziąć sonometr, sprawdzić, to są wartości oscylujące między 50 kilka, a nawet 60 kilka decybeli, więc jest po prostu masakryczna różnica. Temperatura procesora na tym chłodzeniu przy tak ustawionych w priorytet ciszy wentylatorach 70 kilka stopni. Tutaj ten komputer ma duże jeszcze możliwości rozbudowy. Możemy tutaj doinstalować kolejne dyski, jeżeli będzie taka potrzeba, bo wciąż mamy wolne aż 3 dodatkowe zatoki na dyski 2,5 calowe. Możemy tutaj dołożyć osobną kartę graficzną, natomiast gdyby to miała być maszyna do gier, to ta obudowa również się świetnie do tego nadaje, ponieważ ten fraktal umożliwia nam instalację chłodnicy do chłodzenia cieczą na froncie. Bez problemu tutaj wejdzie. Z górą może być troszeczkę większy problem, jednak zauważyłem potem, bo jest jedna rzecz, na którą wcześniej nie zwróciłem uwagi, także poprawka, bo jest stosunkowo mała odległość pomiędzy górą obudowy, a tutaj już elementami płyty i wentylatory wejdą, ale chłodnica z wentylatorem już niekoniecznie. Tu już może być problem w zależności od płyty i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też włożymy tutaj całkiem długie karty graficzne, tyle że nie mogą powyżej tych dwóch slotów wychodzić. Jedynie co to pierwszy wentylator na karcie graficznej będzie miał problem z zaciąganiem chłodnego powietrza, no bo bezpośrednio pod nim będzie od razu zasilacz. A zasilacze też wejdą bez problemu ATX-owe i to nawet całkiem długie konstrukcje. Ten System Power 9 600 W praktycznie kończy się idealnie tam, gdzie zaczyna się otwór do przeprowadzenia okablowania, więc tutaj jeszcze zapas na nieco dłuższe konstrukcje jak najbardziej jest. Linki oczywiście do pełnej specyfikacji tego zestawu macie w opisie filmu. Ja mam nadzieję, że taki film ze składaniem komputera Wam się podobał, tym bardziej, że dawno czegoś takiego nie było. Kciuki w górę, jeżeli tak, i widzimy się w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się. A i nie brakuje cześć, hej na końcu. <laughs>